Hejka kochani, witam Was dzisiaj bardzo serdecznie na nowych, tradycyjnych piątkowych krzyżówkach. Na dzisiaj połączenie krzyżóweczek za pięć złotych i krzyżóweczek <laughs> za trzy złote. Czyli mamy trzy krzyżówki X L i trzy krzyżóweczki za trzy złote, które wcześniej napoczęłam. Teraz mamy trochę mniej literek do odsłonięcia. Tutaj tylko dolny rządek liter, tutaj nam zostały bodajże dwie albo cztery literki do odsłonięcia. Także odcinek za dwadzieścia cztery złote na dzisiaj. <laughs> Trzymajcie proszę mocno kciuki, żeby te piątkowe krzyżówki się odmieniły. Krzyżówka X X L coś ostatnio się obraziła, także zobaczymy, jak sprawdzą się maluszki. Dobrze kochani, także bierzemy się za tą galaktyczną zieloną zdrapę. Ja bardzo ją lubię. Lubię tą zdrapkę za trzy złote. Fajne, ma duże takie te pola do drapania. Przyjemnie się drapie, fajna jest ta warstwa ścieralna. No i tak mamy P w pajacu. I czy jeszcze gdzieś znajdziemy jakieś P? Tutaj w pudlu. Pudlu. Dobra. Dalej lecimy drapaczkiem od Julii. I tak, tutaj mamy literkę. Mam cały zestaw drapaków. Jeszcze mam tutaj ten make-upowy, jeszcze ten z lotto, także pozmieniamy sobie te drapaki tak, żeby było fajnie. Dobra, literka F, dalej mamy literkę K. Literkę K jak knot i utworzyło nam się słowo knot, czyli to już jest drugie słowo knot i tort. Dalej mamy tutaj kontrabas. Kontrabas. Tak, dalej, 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 dalej. Tutaj więcej nic nie widać, także bierzemy kolejną literkę, literka C. Literka C występuje nam w chmurze i w cynamonie. Kto lubi cynamon? <laughs> Ja lubię cynamon, cymanom, <laughs> cynamon do owsianki, do różnych o szarlotce. Posmak cynamonu też jak najbardziej. I tak to mamy w pajacu. Nagrywam na baterii takiej, kurczę, wyciskam tą baterię, także może w momencie pewnym urwać i trochę podładuję baterię i będę dalej drapać. Ale na razie mówię tak, napocznę ile się da. I najwyżej będziemy zaraz dalej, jak podładuję baterię. Znaczy wy tego nie odczujecie, bo ja, to, ja tu sobie to wszystko ładnie połączę i przytnę. O, fajnie, knot i tort i ser. Także mamy tutaj trzecie słowo. Super, aż statyw się cieszy i skacze, jak to zawsze on tak w takich momentach się rusza. Dobra, tu jeszcze było F w słowie fason, ale nie było literki A. Zobaczmy po tym, co zostało. Literki L nie ma, M, A, Y, <laughs> L, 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 L.
No dobra, wygląda na to, że mamy te trzy słowa, czyli zaczynamy wygraną. A słuchajcie, jak zaczynamy wygraną. I jest czwarte słowo jeszcze don, czyli don, knot, tort i ser. Cztery słowa, sześć złotych. Słuchajcie, jak zaczynamy wygraną, to zazwyczaj odcinek wróży dobrze. Dobrze, także tutaj mamy tak. U, U, U. U, U, U to jest sześć złotych, także super, super fajnie. Super fajnie, super ekstra, zaczynamy wygraną, także naprawdę super, bardzo fajnie. Dobra, lecimy dalej z kolejną krzyżóweczką. Teraz tak na przemian, żeby było ciekawiej, to weźmiemy sobie krzyżóweczkę X L. Tak wiecie, ja lubię taką przeplataneczkę robić. Dobra, mamy literkę D, a teraz może drapak mejkapowski weźmiemy w obroty. Tu nam się utworzyło słowo walc. Walc wiedeński, dobra, i lecimy teraz tak, literka D. Tutaj, a tu jest tak, kadencja. I tutaj z drugiej strony Verdi. Tu słuchajcie, mamy słowo na V, to jest normalnie święto. Verdi z Dun, tak, czyli tu mamy z Duna. Yy, I czy jeszcze gdzieś tu mamy jakieś D, nie widzę. Dobra, także lecimy sobie z kolejną litereczką, literka S. W Serocku. Tutaj mamy w sejfie, trochę szybciej polecimy z tym drapaniem. W balaście. Mm, nie, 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 nie. Dobra, i tutaj S, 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 S. Tu jest tak. UNESCO. UNESCO. Stos. Nos. UNESCO, stos, nos. <laughs> Dobra, i tu jeszcze jest potomstwo, statyw, uspokój się. Dobra, tutaj mamy J. J. W sejfie mamy J. Dalej, dalej, dalej. To jest w kadencji mamy J. I T, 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 T. Tutaj więcej nie ma. To teraz zobaczymy sobie tutaj J. W, w raju i w Azji. Także mamy słowo Azja. Tak. I chyba więcej J tutaj nie znajdziemy. Także ostatnia litereczka Y. Także bonus niestety nam przepada w bonusie. O, patrzcie, co tu było w bonusie. Takie rzeczy były w bonusie. Dobra, Y. Y, tu mamy tak, w fanatyku mamy Y. O, ale zrobiłam zamach, a to nic. Tutaj mamy Y. I jeszcze, jeszcze, jeszcze tutaj chyba więcej. O, co ten statyw tutaj kica. Syn, w słowie syn mamy.
I chyba to tyle. Także wygląda na to, że tu mamy pusto. Tak, różne kontrolne, także tu do pustaków leci. No i teraz krzyżóweczka za trzy ziko. Dolny rządek liter mamy D. D jak Dawid. I tak, tu mamy w słowie sad, vade, mecum. Dobrze. Jeszcze gdzieś nie widzę. No to lecimy sobie dalej. A tu słowo gaz mamy i iga. I już takie miałam przeczucie, że może tutaj będzie jakiś zwrocik chociaż. Bo tak lubią się te krótkie słówka czasem utworzyć i coś tam fajnego wrzucić. Czy cztery słowa utworzą się, czy trzy z tych krótkich słów. Całkiem sympatycznie, całkiem przyjemnie. Dobrze, tutaj mamy C, dalej mamy E, E jak Ewelina. Cement, cement, mostek, step. Tu jest tak, Peru, zacisze, wademekum. O, wademekum nam się otworzyło. Super, ładnie. Czyli mamy trzy słowa. Iga, gaz i takie długaśne słowo wademekum. To już mamy wygraną. Dobre miałam przeczucie na starcie, bo jak już napoczynałam, to mówię, o, chyba coś tutaj będzie, jak są tak te dwa słowa. No i jest pięknie, pięknie, pięknie. Krzyżóweczka za trzy złote naprawdę daje radę. Daje radę ostatnio, muszę Wam powiedzieć. Yy, bo no, są wygrane, są wygrane w niej. Trzeba się jej lepiej przyjrzeć. przyjrzeć. Tu mamy tak, ale S nie mamy S-ki, także H tutaj by tutaj coś, w sumie te S by dużo dało. S by dużo dało, także tutaj modlę się o S. <laughs> Dobra, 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 patrzymy, ostatnia litera. S, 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 nie, N, no dobra. Ale patrzcie, czwarte słowo, czyli druga krzyżówka, która dała nam cztery słowa już, bo mamy cement, wademekum, iga i gaz. Może jeszcze coś się uda. Jest, kochani, kolejne słowo han. Także mamy już piąte słowo, już zbieramy pomalutku jeszcze więcej dyszkę. Świetnie, bardzo się cieszę, bardzo ładnie te krzyżówki za trzy złote S. Czy tu było S? Nie było, czyli tak, cement mamy na mur beton. <laughs> C, M, N, T. Cement nam przycementował wygraną. S nie było, R też nie. Szybciutko patrzymy, bo to, to nie ma co tutaj. Eee, tak, tak, dobra, czyli są tak, cement, wademekum, iga, gaz. Tak, pięć słów liczyłam i han, pięć słów, super. Bardzo ładnie, bardzo ładna krzyżóweczka. S, S, S. Chyba to oznacza pięć słów. Tak mi się bynajmniej, tak mi się bynajmniej wydaje. Także mamy tutaj dziesięć złotych. Super, słuchajcie, żebym ja nie szukała, to ja sobie zapiszę, że tutaj mamy dziesięć złotych, bo ja, ja mam krótką pamięć i ja zaraz zapomnę i będę tych słów szukać, także dobra, pięknie.
pięć słów, dziesięć złotych ekstra. Odkładamy. Druga wygrana krzyżówka za trzy złote. Zobaczymy, czy krzyżówa X L będzie chciała ją dogonić, czy ona ją będzie chciała dogonić. Dalej mamy teraz tak, litereczka F. Literka F, jak ten mój flaming ulubiony, bo ja bardzo lubię flamingi, zresztą wiecie bardzo dobrze. Yy, dobra, F, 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 F. Tutaj nie ma F. Tu jest tak, tu jest futro, Finlandia i, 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 i chyba więcej nie ma. Dobrze. E teraz jest tak, pensja. Pensja za dwa złote. Pensja za dwa złote. Kodeks. Algebra, o E, chociaż trochę się tutaj myślę, a tu jeszcze było F. Dobrze, sympatycznie, sympatycznie. Tutaj mamy E, tu mamy Noe. Tak już, słuchajcie, polecę. E. O, tu była jeszcze foczka. Foka tu była. Dobrze, teraz patrzymy sobie tutaj debata. Tak trochę się po, pośpieszę. Zawsze lubiłam tak robić, żeby, żeby było dokładnie. Dobra. Tak. Muszę na chwilkę zatrzymać, bo ta bateria zaraz mi padnie. Ok, trochę podładowałam, także powinno być już w miarę git. Także dobra, przybliżam i lecimy sobie dalej. Na literce E zakończyłam. Na literce E. I chyba więcej jej tu nie mamy, także możemy sobie przejść do następnej, jaką będzie moja wspaniała i ulubiona literka w krzyżówkach X. E, przy okazji pozdrawiam też Mary, która też bardzo uwielbia e, X-y w krzyżówkach. I pewnie wszyscy tak bardzo je uwielbiamy. Tak samo jak i V i Y. To są takie wspaniałe litery do krzyżówek. <laughs> Oczywiście wszystko z lekkim sarkazmem. No i dobra, mamy tutaj debatę, tak, debata, utworzyło nam się słowo. Yy, dobra, i patrzymy, czy tu jeszcze jakieś B, ale chyba nie. Chyba nie, także wygląda na to, że chyba na tym już poprzestaniemy i na tym już zakończymy. Może gdzieś tam są jakieś niedobitki, których nie dodrapałam, tak jak na przykład tutaj mamy I, tutaj mamy I. Yy, czy jeszcze gdzieś coś? Yy, tutaj mamy Z. Już tak wiecie, nie będę tak już dokładnie dodrapywać, bo to chyba raczej nic nie zmieni. A tak dla, dla świętego spokoju. <laughs> Dobra, zobaczmy kontrolne, żeby nie przedłużać i tutaj o. No i kontrolne wyjaśniły sprawę. Nie mamy tutaj wygranej, chyba że wy widzicie wygraną powyżej tysiąca, <laughs> to dajcie znać. No i dobra, ostatnia krzyżóweczka, no po prostu będzie niezła heca, jak się okaże, że będzie wygrana. Powrót do korzeni, bierzemy drapak yy, z lotto, od którego się wszystko zaczęło. <laughs> Dobra, tu mamy tak, ukrop, ukos, puszczyk, taka sówka sympatyczna. Dobrze, dalej chyba U nie mamy, także możemy przejść dalej, myślę.
Myślę, że można. W, tu jest tak, leaf. Te U muszę poprawić, bo mnie wkurza. <laughs> Jak jest tak niedokładnie, czasem jak już tak się trochę pośpieszę, to, to tak tylko, wiecie, nie jest dodrapane dokładnie, ale ja lubię, jak jest dokładnie. Dobrze, tutaj mamy N, tutaj mamy tak, tu mamy Darwin, tu jest neon i, i tyle. Dalej mamy literkę S. Ukosie. Uskoku, w ukosie. No, w ukosie też jest. I w salsie, i cis nam się utworzył. Zobaczcie, jaka dynamiczna sytuacja. Esej, czyli już mamy dwa słowa. Może wyciągniemy jakieś trzecie i będzie normalnie tutaj taki czat w krzyżówce za trzy złote, że normalnie czapki z głów. I tak, tu mamy M, tu mamy M, tu mamy Oman. Ostatnio z kapci wyskoczyłam na pustaki. To może teraz z kapci wyskoczę na wygrane. Chyba czas najwyższy, co? No i tak, tutaj mamy Justynian. A nie było? A nie było A. Aha, nie było A. <laughs> No dobra, no dobra, no dobra. Czyli tak, tutaj mamy D. No ale to chyba nic nie wniesie, bo tutaj jest W, ale dalej nas A tutaj trzyma. A nas trzyma yy, i blokuje, tak. Tak to jest. R. Hmm. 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 L nie było? Czy to jest L? A, jest! No to co, chyba słuchajcie, takim sposobem mamy kolejną wygraną. Cheese, Live i Essay. Ach, nie do wiary. I jeszcze jest E, czy jest ser? S, E, R. Nie, no normalnie rewelacja. Te krzyżówki za trzy złote to po prostu dzisiaj mi rozwaliły system, że tak powiem. <laughs> Cheese, leaf, essay, ser. No super, świetnie, mega. Ekstra, cieszę się bardzo. Bardzo ładne krzyżóweczki, no ładne, galaktyczne krzyżówki, tak, piękne. Dobrze, sprawdzamy kontrolne, jak będą... O, tu jest U, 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 U. Czyli tak, jedno słowo, drugie słowo, trzecie słowo, czwarte słowo. sześć złotych, pięknie, pięknie, pięknie. Wszystkie krzyżóweczki za trzy złote są wygrane. Świetnie, naprawdę, no pięknie się spisały. A te chyba będą wszystkie przegrane, kochani, no normalnie. W tych maluchach to ostatnio teraz jest chyba jakaś moc. Jakaś trzeba się chyba bardziej skupić, przerzucić na te mniejsze zdrapki. Owocóweczka fajnie, owocóweczka fajnie. O, tutaj jest jazz. <laughs> Marysia się ucieszy. Tak, tu mamy tag. Tu mamy kwit. Tu jest Witkacy.
I co jeszcze tu jest? Atylla. No słuchajcie, no żeby ona chociaż ta jedna uratowała honor tych, <laughs> tych krzyżówek X L, bo wszystkie przegrane maluchy je ograły. Maluchy je ograły. I taki zwrot akcji. Dobrze, tak, T. No chyba tak, widzicie, jak tu pusto jest. Albo ja tam coś poomijałam ewentualnie. Taka jest też opcja. Dobrze, lecimy dalej. Mamy literkę O w obiekcie. Może bonus? Może bonus, kto to wie. O, dobra, z tym O trochę się tutaj zabawimy, bo będzie tego więcej. Tu jest O, tu jest O, tu jest słowo. Tu jest słowo. A nie, nie ma słowa. Ja tu się zapędziłam, jeszcze S mi tam zostało. Nie ma słowa. Cofam to, wracam to, wróć. <laughs> Dobra, czyli tutaj O, tu jest tak, Teofil. Tutaj jest tak, koczownik. Tu jest tak, tu jest owczarek, owczarek, piękne, mądre psy, owczarki niemieckie. Jest tak, ornat. Tutaj mamy O. No i dobra. No i dobra, i dalej mamy M, czyli bonus, no już chyba raczej nie ma co na niego liczyć. Tu mamy słowo jama i jazz, czyli mamy dwa słowa. Tu, dobra, tutaj mamy M. Walczymy, walczymy, no co, do, do końca, do upadłego walczymy. Może coś tutaj jeszcze wywalczymy w tej krzyżówce na koniec, żeby tak wstydu sobie nie narobiła, żeby sobie nie narobiła wstydu, że ją tańsze zdrapki ograły. <laughs> Ale to nic złego, słuchajcie, te małe zdrapeczki potrafią zaskoczyć. O, no i patrzcie, i posłuchała się, zawstydziła, dała tą fokę na koniec. Jeszcze tylko zobaczę, F, O, K, A. <laughs> Są trzy słowa, pięć ziko już mamy. Może jeszcze coś tutaj, te Kanan jeszcze coś tu wniesie, ale nie wiem. Nie wiem, nie wiem, nie nastawiam się. Saki. Saki S nie było, także i tak tutaj. Tutaj tak to jest, że nie ma. No i tutaj jest tak. Koczownik, to mamy w koczowniku, ale słuchajcie, te krzyżówki naprawdę mi się dzisiaj podobają, muszę Wam powiedzieć. Naprawdę mi się dzisiaj podobają. Pomimo tego, że dwie X L-ki były puste, aczkolwiek bardzo fajnie, bardzo fajnie zaskoczyły krzyżówki za trzy złote. No i ta jeszcze na koniec dała wygraną. Słuchajcie, tak jakby tak miało być, że na koniec wpadła wygrana. Także powiem Wam, że jestem dzisiaj bardzo podekscytowana i zadowolona z tych krzyżówek, co by tutaj miałabym Wam powiedzieć. <laughs> Także super. Sympatycznie, pozytywnie, bardzo fajnie. No i dobra, lecimy sobie z kontrolnymi B B B, także ja już wiem, <laughs> już wiem, że B B B oznacza to zwrocik pięć złotych. Także słuchajcie, fajnie jest, fajnie jest. Zaraz zobaczymy, czy tu całkiem przypadkiem ja nie złapałam jakiegoś plusa. <laughs> Dobra, sytuacja wyglądała tak, że miks był za dwadzieścia cztery złote. I tu mamy tak, tu mamy piątaka.
No, tu mamy dychę. Tu mamy dychę i tu mamy dwie szóstki. Dwa razy sześć złotych. Super! Także naprawdę jest, słuchajcie, jest fajnie. Także przechodzimy do podsumowania. Także, kochani, podsumowanie jest takie, że na dwadzieścia cztery złote wydane mamy dwadzieścia siedem. Także jesteśmy jeszcze na plusie. Plusik mały, ale jest. W końcu są piątkowe krzyżówki na plusie. Jakąś dobrą intuicję miałam z tym, żeby sięgnąć po te mniejsze zdrapki, bo naprawdę wyszło fajnie. Dużo słów się utworzyło. Dużo słów w krzyżówce za trzy złote. Także naprawdę optymistycznie fajnie, słuchajcie. Jestem zadowolona z tych krzyżówek. Mam nadzieję, że Wam się podobało. No słuchajcie, wszystkie dzisiaj kupione na dzisiaj krzyżówki za trzy złote okazały się wygrane. Co prawda trzy, ale rzadka sytuacja, żeby tak się trafiło, że przy małej ilości zdrapek jednak wszystkie były wygrane. E, niskie prawdopodobieństwo. <laughs> No ale super, fajnie. Przegrały dwie, dwie krzyżówki X L, ale jedna na koniec, tak jak chciałam. Tak jak chciałam na koniec, tak się ustawiło, tak jak powiedziałam, chyba tak miało być, że na koniec da wygraną. Dobrze, kochani, bardzo serdecznie Wam dziękuję za obecność, za oglądanie, za miłe komentarze. Proszę o zostawienie łapeczki w górę, bo myślę, że te krzyżóweczki dzisiaj na to zasługują w pełni, z tym małym mini plusikiem, ale jednak jest fajnie. <laughs> Ja jestem zadowolona z tego wyniku dzisiaj. Pozdrawiam Was, kochani, bardzo serdecznie i dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Także, kochani, kto jest nowy na kanale, kto dopiero trafił, zachęcam do subskrypcji. Takie krzyżóweczki są co piątek, także fani krzyżówek, wiecie co robić, łapeczki w górę. <laughs> Dziękuję Wam bardzo raz jeszcze. Buziaczki, pa pa!